Witajcie kochani. Witam Was serdecznie na czytaniu na wgląd na dwa tysiące dwudziesty drugi rok dla wszystkich znaków zodiaku. To będzie czytanie takie bardzo skondensowane, to znaczy sprawdzimy sobie na pewno energię ogólną, która będzie nam najczęściej towarzyszyć w tym nowym roku. Sprawdzimy sobie, jakiego przewodnika będziemy mieli na ten czas i co on nam doradza, czym się opiekuje, na co zwraca naszą uwagę. Wyciągniemy sobie jedną kartę z wyroczni, żeby też sprawdzić, jaka duchowość, jaka atmosfera będzie panowała w tym naszym nowym roku. Wyciągniemy sobie jedną kartę afirmacyjną, taką, która nas będzie też taką wskazówką albo no, afirmacją, tak, na ten nowy rok. I z kart tarota sprawdzimy sobie jeszcze pierwsze półrocze i drugie półrocze, tak? Jaka będzie energia ogólna na pierwsze półrocze i na drugie półrocze. Witam byczki. Na prognozę pierwszą, taką bardzo mm, skondensowaną, w pigułeczce na dwa tysiące dwudziesty drugi rok dla byka. Zobaczmy, jaka energia się tu dla nas otwiera na ten dwa tysiące drugi rok. Co będzie ważne, która energia najsilniej będzie się przewijała przez ten cały rok i Wam towarzyszyła. Zobaczmy. Śmierć. Czyli, kochani, zmiana. Zmiana i ogromna transformacja, wzrost, przemiana z kokona w motyla. To jest podnoszenie własnych wibracji, to jest wskoczenie na wyższy poziom świadomości, to jest ogromny, ogromna przebudowa własnego ducha, tak? Ważny czas, ważny rok dla Was będzie, bardzo, bardzo znaczący. Na co uważamy w tym roku? Mhm, mamy energię magika, czyli, kochani, na czarusiowanie, na słowa bez pokrycia, na słowotwórstwo, tak? Na przeszacowanie własnych sił, yy, przedstawianie siebie yy, w o wiele, yy, jak gdyby, <laughs> no, przedstawianie siebie na wyrost, o tak bym powiedziała. Tu jest wszystko, tu jest i pycha, i czarusiostwo, i kłamstewka na swój temat, takie niby niewinne, a potem jak wychodzą na wierzch, to trochę jest wstyd i jest głupio. Także tu proszę uważać z przedstawianiem siebie lub rzeczy, lub mm, sytuacji, mm, w jaki sposób je przedstawiacie, tak? Tu jest komunikacja. Dobra. A na czym się skupić i co jest ważnego? No, kochani, doszkalanie się. Doszkalanie, uczenie, studiowanie, pojemny mózg. Ym, ogromna możliwość, yy, ogromna możliwość włożenia nieograniczonej ilości wiedzy, tak, w siebie. Ym, to jest coś nowego, to jest coś świeżego, to jest... Yy, no tak jak tu widzicie, dziewczynę, która po prostu z wiedzy czerpie swój potencjał, tak? Co mamy pod spodem? Mamy radość, mamy zakończenie trosk i mamy prośbę o elastyczność, o mm, zręczność, o koncentrację, o skupienie, tak? To będzie ważne w tym roku. Myślę, że jakieś może egzaminy albo studia hmm, dla byków będą ważne. Szukanie nowej ziemi na, na zainwestowanie tego pentakla, którego macie tam w tej książce, doszukiwanie się wiedzy na ten temat, jak to zrobić. Ok, zobaczmy sobie pierwszą połowę roku. Tak, znowu nowy początek, kochani. Macie głupca. I znowu jest, widzicie, książki, doszkalanie, szukanie wiedzy, doinformowywanie się, dobra. I, i rydwan, skupienie na celu i ruszenie do przodu po swoje. Pięknie, kochani. Dla Was pierwsza połowa roku. Wchodzicie w nowe, w zupełnie nowy teren, w zupełnie nowe środowisko. Nie byliście tam jeszcze, tak? I wchodzicie to z ogromną wiarą w siebie. Uważajcie tylko, żeby w tym nowym środowisku nie przedstawić siebie na wyrost, tak? Nie pomalować siebie zbyt na złoto, tylko uczciwie siebie przedstawiać.
Yy... Tutaj jest też w pierwszym półroczu ogromny nacisk na doinformowywanie, doszkalanie, doszukiwanie się wiedzy, tak? Paź mieczy jest poszukujący. Nasłuchuje, doszukuje szczególików, informacji, fajnie. I jest nakierowany na jeden cel, ma jedną pasję, zapędza do tego swojego rydwanu życia swoje dobre doświadczenia w tym białym koniu i te gorsze. I na bazie tych doświadczeń po prostu pruje do przodu po osiągnięcie celu. No i to jest też karta społeczna, więc będziecie tak dosyć zauważalni też w tym swoim społeczeństwie, w którym będziecie się tutaj poruszać. Dobrze, druga część roku. Królowa mieczy. Król mieczy. I rycerz buław. No mamy parę, kochani, więc hmm, ktoś tu będzie dla Was bardzo ważny w drugiej połowie roku. Jakieś osoby, które mogą być, tak mi coś podpowiada, mogą być rektorami, nauczycielami, e, osobami dowodzącymi jakimiś administracyjnymi sprawami, tak? E, więc jeżeli tu mówiliśmy o doszkalaniu, o douczaniu, to jest nowe środowisko, więc tu będą ważni właśnie ci wasi wykładowcy, wasi nauczyciele z ogromną wiedzą, inteligencją, bardzo chłodni w ocenie, tak? Bardzo chłodni w ocenie, ale bardzo sprawiedliwi. I tutaj jeszcze na koniec mamy rycerza buław. Rycerz buław, który działa z pasją, z wiarą, z energią, z radością. To jest y, eksplozja pomysłów, kreatywności y, i szybkości działania, tak? Tutaj tylko trzeba uważać przy tej energii, żeby ten zapał nie wypalił się za szybko, bo rycerz buław lubi być zapalczywy, ale no taki krótkoterminowy. Pod spodem mamy, kochani, sześć pentakli, koło fortuny i właśnie radość wśród znajomych, wśród społeczności, w której będziecie się obracać. Ogromne wsparcie emocjonalne. Jest energia balansu, dawania, brania, tak, i korzystania z tego. I jeszcze jest piękne koło fortuny, które zapowiada, że ten rok będzie dla Was rokiem wzrostów, tak, nagród, szczęścia. Los się do Was uśmiecha, przeznaczenie do Was się uśmiecha. Bardzo fajnie. Dobra, to zobaczmy jeszcze, jaką tutaj macie kartę z wyroczni.
Niesamowite. Ta sama karta, co wyszła u e, bodajże Koziorożca. Kochani, przepracowanie swojego cienia, mm, uczciwość, honor, e, mówienie prawdy, e, działanie w jak najczystszych, y, gdzie ja mam tą książeczkę? Bo gdzieś, a tu jest, dobra. W jak najczystszych intencjach. To mamy trzynastkę, już Wam mówię. <clears throat> To będzie bardzo ważne w tym roku, kochani. Uczciwość. Hmm? Dotrzymywanie słowa, ale nie tylko innym, ale też i sobie. Czyli dotrzymujcie obietnic, które sobie tutaj dacie na nowy rok. Okej. Tak, twoje, twoim zadaniem jest działanie z honorem, szacunkiem, prawdą i ten kurs macie utrzymywać, tak? Dlatego tu jest ten magik. Nie kłamcie, nie mamcie, nie przedstawiajcie mm, sytuacji w innych barwach niż ona rzeczywiście jest, tak? Bo tutaj będzie was kusiło. Mm. Oczyść teren. Przebacz, przepracuj swój cień, aby zrozumieć lekcję, bądź za nią wdzięczny, nie obwiniaj innych, tak? Nie przedstawiaj sytuacji w innych kolorach niż ona jest. Działaj zgodnie z etyką, z moralnością. Dotrzymuj słowa, bądź uczciwy. I tego samego oczekuj i wymagaj od innych, tak? Ty nie musisz grać w gierki magika, ty nie musisz czarować, ty nie musisz podpierać się podbarwianiem rzeczywistości, kłamstewkami. Nie musisz nic grać. W ten sposób dotrzesz do, w ten sposób postępując, dotrzesz do właściwych, sprawiedliwych, uczciwych celów, tak? Dobra. To zobaczmy jeszcze, jacy przewodnicy tu będą Wam towarzyszyć przez ten rok. No, widać taki bardzo, bardzo edukacyjny ten rok będzie.
Ok. No właśnie, wyobraźnia będzie ważna w tym roku. Wyobraźnia, wewnętrzne dziecko. I jakież tu mamy przesłanie dla Was? Już Wam mówię. Nocne sny, sny na jawie, szacunek, szacunek. Tak, to samo, co tu mieliśmy. Fantazja. Duch mm, wewnętrznego dziecka puka do Twoich drzwi, zachęcając Cię, żebyś odsunął się od poważnego życia, przesadnie wypełnionego pracą i charówą. Ehm, Twoje życie jest obecnie zanadto opanowane potrzebami innych i przeładowane obowiązkami. W rezultacie tracisz kontakt ze swoją kreatywnością i inspiracją. Czas na marzenia, fantazję, wizualizację, zadziwienie i zgłębienie. Karm swoje wewnętrzne dziecko lekcjami sztuki, biletami do teatru, koncertami, innego rodzaju rozrywkami. Bo jeśli nie zaspokoisz potrzeb swojego wewnętrznego dziecka, ono i tak zwróci na siebie swoją uwagę napadami dziecinnej złości manifestującej się poprzez chronicznie zły nastrój albo depresję. Potrzebujesz tej magii właśnie teraz. Jakie jest przesłanie tej karty? Chodź, pobaw się ze mną. Tak? Dopieść siebie, dopieść swoje wewnętrzne dziecko. Ok, to zobaczmy jeszcze, jaka karta afirmacyjna jest dla Was. Kochany byku, zasługujesz na cuda, jesteś cudem tego świata. Tak jak każdy człowiek, zasługujesz na szczęście, miłość, doskonałe zdrowie i obfitość finansową. Otwórz się na cuda, które teraz płyną do ciebie obficie. No przepięknie. Fajnie, piękny rok dla Was, kochane byczki. Bardzo Wam dziękuję. Życzę Wam wszystkiego najwspanialszego w nowym dwa tysiące dwudziestym drugim roku. Rąbek tajemnicy troszkę się tu uchylił. Skorzystajcie z tych rad, które tutaj podpowiada Wam tarot. Wzmocnijcie się poprzez te właśnie afirmacje. Zasługujecie na cuda, oczekujcie, oczekujcie cudów, otwórzcie się przede wszystkim na te cuda. Wszystkiego najwspanialszego Wam życzę. Pa!